Są tacy, którzy do szczęścia potrzebują niewiele, bo tylko obecności innej osoby. Tej obecności w święta każdy z nas pragnie, oni również. Wyrazem tej obecności jest świąteczny prezent, o którym marzymy, a oni nie mają wygórowanych życzeń. Dla nich wystarczy tak niewiele dać od siebie, aby było tak wiele szczęścia. Podaruj prezent dla osoby z niepełnosprawnością intelektualną przebywającą w jednym z polskich domów pomocy społecznej. Wejdź na stronę tak niewiele kropka com i wybierz osobę, którą uszczęśliwisz.